Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem KaMaL, a to jest 14. odcinek z naszej serii Zagrajmy w Resident Evil 2. Słuchajcie, postanowiłem trochę inaczej w tym odcinku, bo jak pamiętacie, mieliśmy sobie już ogarnąć tą sadzonkę 43, ale postanowiłem, że najpierw udamy się tam na dół jeszcze i pozwiedzamy sobie tamte pomieszczenia, no bo tak naprawdę w tym momencie możemy udać się już do tego zachodniego obszaru, a nie chcę tego robić, bo jakby mamy to zrobić fabularnie. Dlatego mimo wszystko ja bym najpierw, wiecie co, poszedł pozwiedzać sobie tutaj te pomieszczenia, w których w ogóle żeśmy nie byli. Co prawda jedne drzwi tam były zamknięte ze względu na brak prądu, ale być może do innych uda nam się dostać. Musimy uważać na likery oczywiście. Dobra. To tak, jeden liker był tutaj, teraz jest jeszcze drugi tutaj. Spokojnie. Nie denerwuj się pan. Tu jest też zamknięte, prawda? Tak, oznaczyło mi się, ale tu możemy chyba przejść. Zobaczymy, co jest tutaj. Dobra, w tym pomieszczeniu coś jest? Nie ma. Okej. Czyli coś musi być tutaj. O kurde. Pięknie. Dobra, no i porozglądajmy się, może coś tu ciekawego będzie. Tu, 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 tu. W ogóle powiem wam, nagrywam ten odcinek z samego rana, <laughs> więc jeśli może będę mówił trochę niewyraźnie czy coś i tak dalej, to wybaczcie, ale dopiero się obudziłem. <laughs> A muszę nagrywać dosyć szybko, bo do dentysty muszę jechać jeszcze. Wow! Umieraj. Dobra. Tutaj niby jest coś do zebrania, tylko że na razie nic nie znalazłem, szczerze mówiąc. No zobaczymy. Słyszałem coś. Okej, co my tu mamy? Wydajny proch strzelniczy. Tutaj coś jeszcze leży? Nie. Dobra, umieraj. I co my tu jeszcze ciekawego znajdziemy? Szafeczka. A w szafeczce amunicja do pistoletu. Serio, na tym etapie gra amunicja do pistoletu. Modulator sygnału. Proszę bardzo, co to jest? Obejrzyj. O lol. Narzędzie elektroniczne służące do naprawiania sprzętu. Ej! To będzie można użyć wiecie gdzie. Czyjaś notatka. Wszyscy przemienili się w te stwory. Cały czas wracają. Trzeba ich spalić. Musimy ich spalić na popiół. Nie ma innej opcji. Aha, czyli taka porada, co robić z tymi zielonymi. Tu, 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 tu. Dobra, w tym pomieszczeniu to już wszystko dokładnie. A, to było zamknięte od drugiej strony, patrzcie. I będziemy sobie mogli wrócić. O, super. Dobra. Okej, moi drodzy, czyli tak, w tym momencie tak, już wszystko pozwiedzaliśmy, ale możemy się cofnąć na sam początek, bo w tamtym właśnie pokoju wypoczynkowym Tam właśnie był ten moduł chyba potrzebny. Bo tam było właśnie coś elektronicznego. Także zobaczymy, bo chyba możemy się tam udać i sobie tego użyć. Byłoby miło, nie powiem, że nie. Także ruszajmy. No i zobaczymy, czy to coś nam da faktycznie. Bo ten moduł był chyba w dwóch pomieszczeniach potrzebny, z tego co pamiętam. Także lećmy. Dobra, no i witamy znowu na początku. <laughs> Historia zatacza koło! Dobra, tu mamy iść. Okej, tu już było czysto z tego co pamiętam, także na luzie. Każdego zombiaka żeśmy już tutaj wybili. Także nie musimy się o nic martwić. O właśnie, gdzieś to urządzenie było potrzebne chyba tutaj, w pokoju wypoczynkowym. Dobra. No i zobaczmy. Tak. I tu muszę ułożyć... What? Jaki error? O co chodzi? Co? Jak error? A ja to teraz chyba muszę ustawić, tak? Aha, obróć prawą, obróć lewą. O co tu chodzi? Trochę nie rozumiem, jak to działa. Kurde. O matko. O, mam. Tylko, a nie, to nie jest, czekajcie. O, jest! Aha, MUF, dobra, rozumiem. O, mamy to. Okej, czyli skoro teraz jest ustawione, to chyba teraz mogę tego tutaj użyć, tak? Dokładnie, okej. Dobra. I co my tu mamy? Torba na biodra. Super. O, i zombiaczka. Umieraj. Dobra. I co my tu jeszcze mamy? Notatka Wayne'a Lee. Mój Boże, krew wszędzie. Co się do cholery dzieje? Wszyscy nie żyją. To ci ubrani na czarno żołnierze sił specjalnych z centrali USS. USS, czyli Umbrella... Chyba. Umbrella, tak? Chyba. Ale nie. Chyba. A nie wiem już w sumie. <laughs> Ale dlaczego? Przecież powinni nas chronić. Biel mózgów w Morzu Czerwieni. To się nie dzieje naprawdę. Mój Boże, dlaczego przecież wszyscy mi powtarzali, że jestem geniuszem. Geniusz nie może zginąć w takim miejscu. Zawsze byłem skuteczny. Chcą mnie wyrolować. Ale to ja ich wyroluję. Dostanę Nobla, jestem bohaterem. Geniuszem, Bogiem, nie umrę, będę. No i chyba mu nie wyszło, co? Dobra. I w tym pomieszczeniu to już wszystko, ok, czyli możemy stąd wywalać. Dobra. A w sumie ciekawa notateczka, nie powiem, że nie. I widzicie, włączyliśmy prąd, dzięki czemu jest teraz jasno wszędzie. To mi się podoba. Dobra. To jeszcze zobaczmy na mapę, gdzie ten moduł był potrzebny. Jeszcze, bo tam nie pójdziemy. Ważny komputer. What? A to może tam też to było potrzebne. System zraszaczy to nie. Kurde, gdzieś to jeszcze było potrzebne chyba. Kojarzy mi się, poczekajcie. A nie przypadkiem, to przypadkiem nie było potrzebne tam na dole?
Wyłącznik automatyczny, może to jest... Tak, to jest to. Tam to było potrzebne. Dobra. Tylko teraz wiecie co? Dajcie mi chwilkę, bo mamy zaledwie jeden nabój do strzelby, to mi się trochę nie podoba. Ale mamy proch. Dobra, to sobie zrobimy. Czekajcie, proch strzelniczy, duża ilość, wyjmij. I żółty połączmy z tym. No i dobra, już mamy naboje do strzelby, okej. Także mogę się czuć bezpiecznie. Ja wiem, że ja cały czas chodzę z tą strzelbą, ale wierzcie mi, ta broń jest po prostu tak cudowna, że no nie chcę się jej zmieniać. Dobra, także poużywamy sobie tego modułu elektrycznego. Póki co, a tą sadzonką 43 zajmiemy się później. Na razie właśnie ogarnijmy ten moduł. Czyli widzicie, dobrze, o, to nie w tą stronę. Dobrze, że tam poszedłem po ten moduł, bo byłaby lipa. Ale podoba mi się, że znaleźliśmy torbę, w sensie torbę na biodra. Mamy już naprawdę dużo miejsca w ekwipunku. Jestem ciekaw, czy to wszystkie w grze, czy jeszcze jakaś jedna będzie. Dobra. I teraz poczekajcie, gdzie my konkretnie? No bo tak, no w tym pomieszczeniu chyba nie, bo o co chodzi z tym ważny komputer, to co ja mam tu?
Senior staff clearance required for computer access.
Aha, dobra. Tu ten wyższy szczebel jest potrzebny. Czyli to nas na razie nie interesuje. No to podejrzewam, że tą opaskę zdobędziemy, jak tą sadzonkę 43 ogarniemy, a to jeszcze nie czas na to. Na razie chcę jeszcze skupić się na tym module. Zależy mi na tym, a moduł trzeba było użyć tam, gdzie są likery. Tam to było z tego, co pamiętam, także ruszajmy. W ogóle <laughs> śmiesznie, bo zawsze najpierw nagrywam odcinek z serii, która wlatuje o godzinie 11, a dopiero później nagrywam Residenta, czyli właśnie tą serię, która wlatuje o godzinie 16. Dobra, już się wystraszyłem, że mnie wykryją. Także trochę śmiechowo, że tak na odwrót zrobiłem, ale Diablo wymaga więcej czasu i zaangażowania, dlatego stwierdziłem, że Diablo sobie zostawię na wieczór. Dobra. Okej, co ja tu muszę? Murf muszę ustawić, dobrze. To obejrzyj. Spacja, przełączmy ten tryb. Murf, dobra. Kurde, to brzmi trochę jak taki West Coast Whistle. Okej, chyba ustawiłem. Użyj. Tak jest. Dobra. Fajny języczek, mordo. Ten modulator sygnału będzie jeszcze potrzebny, co ciekawe. No dobra. Ale wydaje mi się, że w tym momencie powinny nam się odblokować te dwa przejścia, bo wrócił prąd. Także chyba powinniśmy móc się tam udać. Tak jest.
Panie Likierku, spokojnie. Dobra, co my tu mamy? O, wydajny proch strzelniczy żółty. Super. Dobra. Coś tu jeszcze leży? Paliwo, hehe, piwo to moje paliwo. O, safe zone. Miło. Dobra, coś tu jeszcze leży? Nóż bojowy. Okej. I to wszystko? Tak jest. No dobra. A wiecie co, tak z ciekawości jeszcze sobie zerknę. Może jeszcze sobie zrobię ten proch? W sensie naboje do strzelby, chociaż... Nie, dobra, na razie nie. Zostawmy to. Okej, ten moduł będzie mi jeszcze potrzebny. No dobra. Także oczywiście go zostawiam. Ile mam taśm z tuszem? 8 aż to wiecie co, może sobie zapiszemy grę? Bo szczerze mówiąc, no, wydaje mi się, że jest to już sama końcówka tej produkcji. Przynajmniej kampanii Leona. Bo tak jak mówię, laboratorium zawsze było ostatnią lokacją, a jak widzicie, większość jednak już zwiedziliśmy do tej pory. Więc wydaje mi się, że to zachodnie skrzydło jedynie nam zostało tak naprawdę. Także wydaje mi się, że powoli właśnie kończymy już historię Leona. Matku, to są te dwa likery teraz, ja pierdzielę. Spokojnie, Andrzeje. Nie będę was zaczepiać. A, tu jest ta niska temperatura, trzeba będzie tutaj schłodzić ten roztwór cały. No dobra. Może coś tu jest ciekawego jeszcze?
Welcome back, Dr. Lee. You have 5 new messages.
O. 5 wiadomości, Wayne Lee, skrzynka odbiorcza, dobra. Nadawca Rick Mendoza, temat co on kombinuje. Widziałeś, co odstawił ta świnia Cartwright? Coś się rozpędził. Cóż, na razie jest szefem, póki co. Wiesz może, gdzie jest mój łańcuch DNA? Pod spodem ma mały sekrecik, daj mi znać, jak go znajdziesz. Nadawca Byron... A, to było o tej statule. Znaczy statule, to takiej... Trofeum, o. Byron Cartwright, temat. Tyle masz roboty, nie znalazłeś czasu, żeby przyjść na spotkanie? Dobrze, zapomnij o inspekcji szklarni. Mam dla ciebie inną prostą robótkę. Przygotuj prognozę budżetu na 2 lata w przód. Chcę mieć ją dzisiaj. Nadawca Rick Mendoza, temat. Żyjesz? Zaatakowano nas, są ofiary śmiertelne. Wschodnia część jest odcięta. Nie możemy sterować mostem, bo nasze bransolety mają za niskie uprawnienia. Gdzie się ukrywa ta świnia Cartwright? Nadawca Rick Mendoza, temat. Odezwij się! Sadzonka 43 szaleje, szklarnia przypomina piekło, musimy tam kogoś wysłać, zanim będzie za późno. Wayne, jak to powstrzymać? Musisz nam pomóc, odezwij się. Rick Mendoza, nadawca Rick Mendoza, temat brak. Pamiętasz Suzy, tę liderkę? Świetna dziewczyna, podobała się nam obu. Oczywiście kujony jej nie interesowały. Nie oddałem ci jeszcze twoich komiksów i gier. Chyba będziesz musiał jeszcze trochę poczekać. <laughs> Okej. No dobra, ale właściwie nic nie dowiedzieliśmy się stąd. Chyba że leży coś tutaj ciekawego. Myślałem, że to pudełko może podniosę. Uuu.
Ugh.
Leon, nie zamarzniesz mi tu?
Who left the freezer open?
No dobra, czekajcie. Aha, i tu możemy włożyć tą próbkę, żeby ją schłodzić. Dobra, tu mamy proch strzelniczy. Okej, na razie sobie wszystko pozbieram. Dobra, czyli będziemy musieli się ewidentnie już zająć, moi drodzy. Adios, na wszelki wypadek. Dobra, czyli mówię, będziemy musieli się zająć tutaj już tą sadzonką 43. Na to wygląda, bo już nie ma nic innego do roboty tak naprawdę. No dobra, to w takim razie weźmiemy sobie tą pustą kapsułę. No i polecimy tam. Dobra, tutaj Leon nie biegajmy, bo likery. Ej, <gasps> a jak ja przebiegnę z tym zamrożonym, jak tutaj likery są? A to może być na czas. Bo inaczej jak się rozmrozi, to będzie lipa. O tym w sumie nie pomyślałem wcześniej. Ale tak bez kitu może być. No. No dobra, to będziemy się martwić później. Na razie ogarnijmy sobie tą próbkę w ogóle. No dobra, proch odłóżmy. No ten modulator będę trzymać, bo on będzie jeszcze potrzebny ewidentnie. Nóż wiadomo, też będę trzymać. Gdzie ta rączka jest jeszcze potrzebna, się zastanawiam. Poczekajcie. Ja na pewno... No jeszcze jej gdzieś niby potrzebuję. No dobra. Okej. Niech będzie. Poczekajcie. Teraz co ja chciałem zrobić? Próbkę wziąć, znaczy tą probówkę właściwie. Gdzie ta probówka jest w ogóle? Pojemnik do rozpylania jest, dobra. No okej. Także udamy się w tym momencie do tamtego pomieszczenia, gdzie właśnie się ten roztwór robi. Dobra, to jest tędyk. Okej. Możemy już sobie biegać. Dobra, no i zobaczymy, co się wydarzy. Dobra, to szło się tędy, nie? Pewnie będzie jakaś mini zagadka, podejrzewam. Dobra. Okej. No to co, wkładamy tą probówkę.
Manual mode engaged.
O co tu chodzi?
Adjust amount of solution to match cartridge capacity.
What? O kurde, jakie to jest porąbane. Wait a minute, czekaj. To może zróbmy tak? Nie, to nie działa. A jak tak zrobię? Też nie. Teraz jest za dużo.
O kurde, o co tu chodzi? Moment. Nie, może teraz klikniemy? Nie, teraz jest za mało z kolei. To zróbmy tak może? Nie, to teraz jest za dużo. What? Poczekaj. Aha, bo tu są... Dobra, widzę. Ten musimy wypełnić. Ten mały musimy wypełnić, czyli czekajcie. To tak, ten mały musi... Dobra. Czyli to musimy zrobić w ten sposób. I teraz musimy wypełnić ten. No i co? Dupa nie działa. <laughs> Ja pierdzielę. Co to za chora zagadka jest? Może teraz? Dalej nie. A jak teraz wypełnię? Nie, to tego za dużo będzie. O kurde, go mać. Poczekajcie. Może zróbmy w ten sposób. Dobra. Cokolwiek nam to dało. Okej. Nie, nie ten guzik. No ale to dalej mi się nie wypełni, lol. Teraz? Nie, za dużo jest. O co chodzi? <laughs> Ja pierniczę. Jak ja tak będę klikać jak porąbany. Ej, ale nie rozumiem, jak to logicznie do tego podejść, szczerze mówiąc. Nie wiem, a czekajcie, ja zrobię może w ten sposób? Nie, tak, to nie zadziała. Może teraz? Nie, za dużo jest. Ja pierdziu. Jak to zrobić? Czekajcie. No czegoś tu nie czaję ewidentnie. Nie wiem, zrobię może tak. Ja pierdzielę, jaka głupia zagadka. Moment. Nie, bo nie rozumiem, jak podejść do tego logicznie, tak szczerze mówiąc. Moment. Teraz to. I teraz może spróbujmy wypełnić to w ten sposób. Okej.
Teraz to zamieńmy. I tak? Ej, jak ja mam to dostosować? Ja pierdzielę. O kij tu chodzi? Może teraz to zadziała? Nie. Za dużo. O kurde, ale ja tu nie mogę nic więcej zrobić, tylko to poruszanie się i obracanie? No to czegoś tu ewidentnie nie rozumiem. Może teraz to zadziała. Nie, jest za dużo. Kurde, nie wiem. Nie wiem, jak to zrobić. No teraz super, teraz to mam... Ej, ale nie, to jest w sumie... Ej, teraz jest dobrze. Czekaj, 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 czekaj. Tak, i teraz pójdzie. Tak, dobra. <laughs> Dobra, mamy to. Super. Okej. Pojemnik do rozpylania. No i teraz z tego co pamiętam, to musimy ten roztwór natychmiast schłodzić. No właśnie. Także lećmy schłodzić to. Kurde, wybaczcie, że tak trochę nieprzytomny naprawdę jestem, ale... Dobra. Da się jakoś szybciej tam... A to nie tędy w ogóle, ja pierniczę. Źle idę. Przebaczcie. Mam nadzieję, że z tym natychmiast schłodzić to nie jest jakaś przesada. Nie, mam nadzieję, że wiecie, nie wyleje się to na mnie i mnie nie zeżre czy coś. Byłoby niemiło. O kurde, nie wyciszyłem telefonu. <laughs> Wybaczcie. Zapomniałem wyciszyć telefon. Mam nadzieję, że to słyszeliście, bo dzwonek jest świetny. Dobra, teraz tak, to jest serwerownia, czyli nie tutaj. No ja się tak cały czas zastanawiam, jak ja będę miał tu przebiec z tym roztworem, skoro są te likery. Nie wiem, czy ja się muszę ich pozbyć? Czekajcie, musimy iść tutaj. Mam też nadzieję, że nie będzie mnie pół miasta gonić, jak w ogóle to zrobię. Że jakiś, wiecie, skrypt się nie odpali czy coś. Bo zazwyczaj w Residentach tak bywa. <laughs> Jestem ciekaw, kto do mnie napisał, ale dobra. Już później sprawdzę. Teraz to whatever, man. Dobra. To użyjmy tego. No i dobra, schładza się, ale te animacje są super. Masakra. Genialnie to wygląda.
Cooling sequence in progress.
Chłodzenie w toku. Dobrze, czekamy na chłodzenie.
No i dobra, mamy to chyba. Okej. Pojemnik do rozpylania, środek chwastowy.
Cooling complete.
No i super. Dobra, to możemy biec stąd. Możemy teraz już tego użyć. Także super. Dobra, tylko tędy nie biegnijmy. Mam nadzieję tylko, że nie przejdzie temu chłodzenie, chociaż to jest schłodzone do tak mega niskiej temperatury pewnie, że nie sądzę, żeby coś się temu miało stać. No bo to muszę widzieć i spokojnie, bo te likery, nie? Także ostrożnie. Dobra, teraz możemy biec. I tak się tylko zastanawiam, czy jakiś skrypt się tu nie odpali. Bo residenty tak mają, że jak zrobimy jakiś duży postęp, to od razu się jakieś dziwne skrypty odpalają. Że nagle... Osiet. A i ten roślinny chyba się tam pojawił. Bez kitu. Kurde. Teraz moment, gdzie się system zraszaczy? To jest tutaj. Czekajcie. Dobra, użyjmy tego roztworu. Powinno zadziałać.
Dispensing solution now.
Okej. Mamy to. Dobra, super. I koleś wypadł z tamtej strony, ale wiecie co, skoro tam jest ten potwór...
That did the trick.
Warning. You have dispersed a dangerous solution without authorization.
O nie.
Your actions have been logged, and you may be subject to disciplinary measures.
Postępowaniem dyscyplinarnym, no na pewno. Czekajcie. Chcę jedną rzecz zrobić, bo skoro tam słyszałem tego potworka roślinnego, to myślę, że pora na miotacz ognia. Także to schowamy. Weźmiemy sobie to i paliwo, dobra. A nóż tak w razie czego, żeby się obronić. Przyda się. Może leczenie jeszcze wezmę? Bo ci te potwory to nigdy nie wiadomo z nimi. Wezmę sobie jeszcze leczonko. Gdzie mam jakieś leczenie? Bardziej by mi na roślinach zależało. No dobra, to połączymy sobie w takim razie zielone, niebieskie, czerwone. Na bogato! Na bogato, kurde. Połącz, cyk. Połącz, cyk. Dobra. Okej. No i biegniemy, moi drodzy. Zapisałbym grę jeszcze, ale jednak nie chcę aż tak bardzo tych taśm z tuszem zużywać, no bo jednak nie wiem jeszcze mimo wszystko ile dokładnie do końca gry. Więc na razie nie będę ich używać. Chociaż tak pewnie ich nie zużyję, założę się. Dobra, ale mówię, właśnie słyszałem tam tego roślinnego, więc lepiej sobie miotacz ognia wziąć. Jest tam koleś. Dobra, pal się!
Dobra. Ciekawe, czy on z góry zeskoczył. No nie, no ja go słyszałem tu już wcześniej. Na plecach nikogo nie mam, nie mam. Dobra, dopalmy go.
Ah, shit!
Okej. Przeładujmy sobie miotacz. Dobra. Okej. Tak mnie ciekawi, czy to wszystko tutaj. A! Patrzcie.
What the?
Dobra. Pozbądźmy się ich lepiej na spokojnie.
Damn it!
Bo nigdy nie wiadomo, co tu się dalej wydarzy. Dobra, jeszcze. Tak jak pisał doktor Lee, trzeba ich całkowicie spalić. Dobra. No i co, jeszcze jakiś? Chyba nie. Dobra, to weźmy tą bransoletę. Od razu ją połączmy. Dobra. O, shit!
Him again?
Zdobądź próbkę wirusa z zachodniego obszaru. No dobra. Jeszcze pan X, no po prostu pięknie. Myślałem, że on nie żyje. Spadamy stąd. Ja pierdzielę. Kurde, on miał nie żyć. Coś mi się zdaje. A czekajcie. Okej, poczytamy sobie jeszcze. <laughs> Bron Cartwright, skrzynka odbiorcza. Nadawca William Birkin, temat wysoki priorytet, wzmocnić ochronę. Okazuje się, że w Nest roi się od szpiegów. W zeszłym miesiącu trzech, w tym już czterech. Tyle udało nam się złapać. Cartwright wzmocnił ochronę, bo inaczej skończysz jak twój poprzednik. A, wzmocni. Sorry. Poza tym od dziś zarządzam ograniczenie dostępu do części zachodniej. Wszystkie prośby o informacje o wirusie G z centrali należy zignorować. Ci gogusie i tak nic nie wnoszą do tego projektu. Nadawca automat, e-mail wygenerowany automatycznie. Temat ostrzeżenie, wykryto nieupoważniony dostęp. Aha, rozpylił środek chwastobójczy, dobra. Okej. Nie wiem, czy pan X jeszcze za mną idzie. Ciężko stwierdzić. Ale dobra. Miotacz ognia odłożymy, weźmiemy sobie strzelbę. Tylko tak się właśnie zastanawiam, czy on idzie za mną? Nie, chyba nie. Odpuścił mi. Dobra. To wiecie co, moi drodzy? Może zachodnim skrzydłem zajmiemy się w następnym odcinku, co wy na to? Myślę, że to będzie dobry pomysł. Bo mówię, pan X mnie nie goni. Dobra, a nie chcę ryzykować. <laughs> Nie chcę ryzykować zgonu, więc zapiszmy sobie. I mówię, do zachodniego skrzydła udamy się już w odcinku następnym. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i widzimy się jutro oczywiście w kolejnym odcinku z Resident Evil 2, gdzie to właśnie udamy się już do zachodniego skrzydła i zobaczymy, co tam właściwie znajdziemy. Na razie.